Audycja Skala Zagrożenia, tygodnik Gazeta Finansowa, Robert Cheda, witam Państwa. Dziś rozmawiamy o wydarzeniu, które jest bardzo głośne i którego ukryć się nie da. Mianowicie o inwazji Izraela na strefę Gazy. W obecnej chwili trwa faza lotnicza i rakietowa, ale nieuchronnie szybkimi krokami zbliża się faza bitwy lądowej. Stronami są oczywiście Siły Obronne Izraela, czyli IDF lub w języku hebrajskim Cahal, i organizacja palestyńska uznana za terrorystyczną, żebyśmy sobie wyjaśnili na początku, czyli Hamas. Ale w walki po stronie Hamasu angażuje się także libański szyicki Hezbollah. Zapowiedzi padły podobne ze strony szyickich milicji w Iraku i ugrupowań. Wreszcie ważnym, czy nie głównym pytaniem jest, czy do walki włączy się Iran, nie w ramach proxy war, tylko bezpośrednio, a takie włączenie na pewno wywołałoby bezpośrednią reakcję i udział Stanów Zjednoczonych w konflikcie. O tym wszystkim będziemy rozmawiali, ale może bardziej nie z geopolitycznego punktu widzenia, tylko z wojskowego. Naszym gościem jest były dowódca jednostki wojskowej, specjalnej jednostki wojskowej GROM, pan pułkownik Piotr Gąstał. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ja tylko przypomnę, że pan pułkownik razem z Gromem uczestniczył w misjach stabilizacyjnych i wojskowych ONZ i OBWE od Haiti przez Kosowo po Chorwację. Natomiast podczas wojny irackiej razem z Gromem współpracował ze słynnymi jednostkami amerykańskimi Navy SEALs i odpowiednikiem lądowym, czyli spojrzę, żeby się nie pomylić, Army Special Force.
Special Force.
I tak.
Słynne zielone berety.
Panie pułkowniku, no zacznijmy, wydawałoby się, od truizmu omawianego już od ataku Hamasu. Wszystkie wywiady, wszystkie media, ale także zapewne pan jako specjalista w tej dziedzinie. Jak to się stało, że Izrael dał się tak zaskoczyć?
Nie wiem. I to jest ta odpowiedź, którą wiele osób udziela w tej chwili, bo nikt do końca nie wie, dlaczego właśnie służby izraelskie dały się zaskoczyć, dlaczego armia dała się zaskoczyć. Służby wywiadowcze czy kontrwywiadowcze Izraela słyną z wysokiej skuteczności i pozyskiwania informacji wszelkimi możliwymi sposobami, od technicznych po źródła osobowe.
Armia izraelska, która jest w strefie Gazy, na granicy ze strefą Gazy, też zawsze miała podniesiony stopień jakiejś gotowości. Jakiekolwiek włamanie przez ten mur, prawda, na teren Izraela, nawet pojedynczych osób, zawsze podnosiło alert tej armii i te jednostki nie dawały się zaskoczyć. Stąd tak ogromne zdziwienie wszystkich na świecie, co się stało. Ja myślę, że na to pytanie wkrótce trzeba będzie udzielić odpowiedzi. Oficerowie izraelscy, szefowie wywiadu, kontrwywiadu, innych służb, ale też tych jednostek, które na granicy z Gazą stacjonowały, no będą musieli zdać szczegółowe raporty i myślę, że posypią się głowy. Czegoś takiego od chyba wojny Jom Kippur państwo izraelskie nie doświadczyło. Totalne zaskoczenie, a przy okazji ma masowe wręcz straty, jakich do tej pory w Izraelu nie było.
No więc właśnie, bo tam poległy całe załogi posterunków, no wstrząsające zdjęcia. Wielu z Państwa na pewno widziało w sieciowych środkach przekazu. W takim razie, panie pułkowniku, nawet jeśli nie wiemy, jaka była przyczyna, co pana zdaniem jest teraz ważniejsze dla Izraela? Odbicie 200 zakładników, czy fizyczna eliminacja Hamasu? I czy połączenie tych obu celów jest w ogóle realistycznym założeniem?
Wydaje mi się, że te dwa cele muszą zostać połączone. Nie da się zrobić operacji uwolnienia zakładników bez eliminacji tutaj członków Hamasu. To jest masowa sytuacja zakładnicza, ale w takim innym zupełnie pojęciu. Do tej pory masowe sytuacje zakładnicze kojarzyły nam się z tym, że gdzieś kilkudziesięciu, prawda, zakładników, nawet większe liczby, 100, 200 było przetrzymywanych w jakimś jednym miejscu. W teatrach jak na Dubrowce, prawda, czy w jakichś szkołach jak w Biesłaniu. Takie wielkie sytuacje zakładnicze. Tu mamy porwanych ponad 200 zakładników różnych narodowości, bo nie tylko obywateli Izraela, ale też obywateli Stanów Zjednoczonych czy Wielkiej Brytanii i rozmieszczonych prawdopodobnie w różnych miejscach. To nie jest tak, że oni są trzymani w jednym miejscu. Stąd wysokie skomplikowanie tej sytuacji. Nie da się, myślę, uwolnić wszystkich, nie da się wszystkich odnaleźć. Mogą być pochowani gdzieś głęboko w tunelach, mogą być wywiezieni do Egiptu. Hamas ma właśnie tą sieć zaopatrywania poprzez tunele, chociażby z Egiptem. Ci więźniowie zostali na pewno głęboko schowani i będą stanowić też taką kartę przetargową. Zresztą jakieś tam rozmowy są podejmowane i jeżeli zaprzestaniecie ataków, to może uwolnimy tych więźniów, prawda? Więc jest to na pewno czynnik negocjacyjny.
Zniszczenie Hamasu, ale w jakim sensie? Bo fizycznym, tak, możemy zabić wielu terrorystów, zniszczyć infrastrukturę, zniszczyć uzbrojenie, prawda, te miejsca do produkcji rakiet, ale nie zniszczymy czegoś więcej, tej ideologii, którą Hamas ma.
Fizyczne.
A ta ideologia zakłada dżihad przeciwko państwu izraelskiemu. Dopóki Żydzi nie zostaną wymazani z tego miejsca, w którym są, dopóki ten dżihad będzie się odbywał. I w tym no, to zwycięstwo osiągnąć będzie bardzo ciężko. Nawet Ehud Barak, poprzedni premier kiedyś Izraela, powiedział, że z tą ideologią nie wygramy.
A panie pułkowniku, z wojskowego punktu widzenia rozumiem, że Hamas będzie do ostatniego momentu grał zakładnikami, powstrzymywał operację lądową w ten sposób, no ale ona musi kiedyś zastąpić. Czy Izraelczycy tak naprawdę pogodzili się z tym, że większość z tych zakładników, no niestety może polec, być kontuzjowaną i
Nie wiem, czy się pogodzili, ale jako żołnierz sił specjalnych, jednostki, która zajmowała się uwalnianiem zakładników, bo taki był cel Gromu, nigdy się z czymś takim nie godzimy, że nie da się uwolnić. Nawet ta operacja, kiedy został porwany polski inżynier Stańczak w Pakistanie, absolutnie zakładaliśmy, że uda nam się do niego dotrzeć. Nie udało się niestety, ale w głowach był sukces, a nie porażka. Myślę, że siły izraelskie, a zakładam, że również siły inne, bo skoro są obywatele innych ważnych krajów, na pewno będą się też przymierzać do wykonania tych operacji. Ale to muszą być operacje, które będą zakładały, że wiemy, gdzie ktoś się znajduje, bo nie uderzamy na ślepo. Jeżeli rozpocznie się ofensywa lądowa, w tej chwili trwa tak zwane przygotowanie według mnie pola walki, czyli niszczenie wszelkich rozpoznanych struktur, prawda, Hamasu, miejsc, jakichś bunkrów, stanowisk dowodzenia, miejsc, w których mieszkają liderzy Hamasu, a bardzo często to wszystko jest w pobliżu celów cywilnych, bo to jest jedno z założeń Hamasu, że i walki asymetrycznej, że te nasze stanowiska, czy to, z których wystrzeliwujemy rakiety, gdzie mamy miejsca zbierania się tych terrorystów, gdzie mieszkają liderzy, prawda, to wszystko znajduje się w pobliżu albo między ludnością cywilną. Wiele stanowisk jest pod szkołami. Dlaczego został zniszczony Uniwersytet Islamski? Dlatego, że miał jawne powiązania z Hamasem, wręcz wykładał tam już nie tylko ideologię, ale przede wszystkim kształcił kadry, które później konstruowały te rakiety, scalały je, budowały i wystrzeliwały, albo budowały te tunele. To wszystko ze sobą jest powiązane i stąd ta walka będzie bardzo trudna.
zakłada pan, że inne jednostki, znaczy jednostki specjalne, antyterrorystyczne innych państw wezmą udział w Znaczy zakłada, to są <laughs> oczywiście przypuszczenia, prawda?
Jednostki specjalne innych państw, czy Wielkiej Brytanii, czy Stanów Zjednoczonych wielokrotnie brały udział w takich operacjach uwalniania swoich zakładników na Bliskim Wschodzie. Strefa Gazy to nie jest obszar, który jest pod kontrolą Izraela, tylko jak gdyby samodzielny byt polityczny, więc nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań, żeby takie jednostki wzięły w tym udział. Myślę, że na pewno gdzieś tam odbywa się planowanie, ciężka praca wywiadowcza, aby jakiekolwiek informacje uzyskać o miejscu, w którym ci zakładnicy przebywają.
A panie pułkowniku, a czy to się wszystko nie skończy jednym wielkim Bachmutem, czyli zmieceniem strefy Gazy z powierzchni ziemi? No bo Izrael zawsze dbał o życie swoich obywateli i żołnierzy. Teraz mają ruszyć na teren, gdzie jest tysiące bunkrów, pułapek minowych, właśnie tuneli. To było widać też w Groznym, prawda, swego czasu, kiedy Rosjanie zdobywali na powierzchni budynki, a w nocy Czeczeni wychodzili z różnych kanałów, tuneli i kontratakowali.
Jest jeszcze jedna trudność w tych wszystkich czynnikach, o których Pan powiedział, mianowicie tam jest prawie 2 miliony ludności. Nie da się tej ludności w całości wyrzucić z tego rejonu. Zresztą nikt nie chce Palestyńczyków przejmować. Egipt się do tego nie kwapi, zamknął swoją granicę. Być może teraz otworzy, aby udzielić jakiejś pomocy, prawda, humanitarnej, czyli jakieś zapasy przesłać, ale absolutnie nie przyjmować tych uciekinierów. Jordania też się do tego nie kwapi. Nikt nie chce, bo poprzednie lata, poprzednie konflikty wskazują, jakim wielkim problemem są uchodźcy, prawda, palestyńscy. Jordania prawie się rozpadła, by kiedyś i ten bunt albo powstanie musiało być krwawo stłumione i obozy zlikwidowane.
No tak, możemy na Liban też spojrzeć, gdzie Hezbollah, tak, tak.
I czy patrzeć na Liban? Dokładnie, więc jak gdyby każdy z tych krajów dookoła ma swoje własne doświadczenia z uchodźcami z Palestyny. Tak, 2 miliony prawie ludności, nawet zachęcani, Izrael nakazuje wręcz ewakuację na południową strefę, ale Hamas też trzyma tych ludzi jako zakładników. Dla nich to jest naturalna tarcza, prawda? I niestety, no to jeżeli dojdzie do walk na terenie Gazy, do wejścia w te rejony zurbanizowane, to będzie dosyć krwawa walka. A nie da się opanować rejonów zurbanizowanych, jeżeli nie opanuje się tej całej infrastruktury podziemnej, a ona jest przeogromna. Ja myślę, że niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje pod ziemią. Kilka lat temu, bodajże dwa, był taki program w BBC, który dokładnie o tym opowiedział. Ten rejon i od dłuższego czasu już funkcjonuje w obiegu publicznym, to sformułowanie Metro Gaza. Tam jest sieć tuneli oceniana na ponad 500 kilometrów, a już to nie są tylko tunele, którymi hamasowcy przenikają pod murem do Izraela, pod jakieś kibuce, prawda, które atakowali do tej pory Czy też to jest ponad 1500, tak oceniają specjaliści, tuneli między Gazą a Egiptem, którym idzie całe zaopatrzenie, którym idą materiały wybuchowe, broń, amunicja, wszystko to, co też pozwala potem budować te tunele. Pomoc gospodarcza z Unii Europejskiej, która napływała do tego rejonu, jest też marnotrawiona przez Europejczyków, ale Hamasowcy wykorzystują te środki na budowę tychże tuneli. Zbudowane są ogromne hale pod ziemią, w których składa się rakiety, w których budowane są stanowiska dowodzenia, szpitale podziemne. Ta sieć jest ogromnie intensywna i ciężka do wykrycia. Jeżeli to jest teren otwarty, a prawda, więc są systemy radarowe, różnego typu inne czujki, które potrafią te systemy tuneli wykryć, ale pod miastem jest to bardzo skomplikowane. Hamasowcy budują te tunele od kilku metrów pod ziemią do 30. Jak coś jest poniżej 30 metrów, jest nie do wykrycia przy aktualnych środkach. Także to jest ogromnie skomplikowany proces. Jeżeli dojdzie do walki, można zdobywać kwartał po kwartale miasta, prawda? Zakładam też, że Hamasowcy będą się bronić, czy tak jak na przykład rebelia w Faludży, czy w Ramadi, czy w innych miastach w Iraku. Nie jestem przekonany, bo nawet w trakcie tej operacji zaatakowania Izraela Hamas poniósł bardzo duże straty. Tam zginęło ponad 1000 bojowników, prawda? Czy mają jeszcze w takich liczbach wielkich, tylu wyszkolonych? Nie wiem, ale na pewno działania przeniosą się pod ziemię. Czyli dopóki możemy zająć kwartał, ale jednocześnie musimy zdobywać wszystko to, co jest pod ziemią.
Ale to będzie oznaczało bardzo krwawe walki, dlatego że nie ma zapewne innej metody niż wejść do tych tuneli, spenetrować i wyeliminować tych, którzy tam przebywają.
Dokładnie. To są wszystko bardzo wąskie przestrzenie, w których walka będzie się odbywać twarzą w twarz, jeżeli Hamasowcy zdecydują się tam bronić. Będą na pewno zakładać różnego typu pułapki minowe, zawalania, prawda, tych przejść i to będą starali się też wciągnąć oddziały izraelskie, żeby weszły jak najgłębiej w te tunele i tam je niszczyć w różny sposób. Mieliśmy małe doświadczenia, małe, jeżeli chodzi o walkę w takich rejonach. W połowie lat 90. wspólnie z amerykańską Deltą robiliśmy szkolenia w walce w tunelach w międzyrzeckim rejonie umocnionym. Ale to są ogromne przestrzenie, mówię przestrzenie i długie, ale też wysokie. Tam pociągi nawet z amunicją jeździły. Ćwiczyliśmy w kanałach pod Warszawą, ćwiczyliśmy w różnego typu jaskiniach. To jest bardzo skomplikowany proces. Chcę też dodać, że Izraelczycy bardzo rozwijają środki techniczne do walki właśnie w tunelach. Jednostki sił specjalnych przechodzą regularne treningi, wiele jednostek sił lądowych tak samo, ale też jest w korpusie inżynieryjnym wojsk izraelskich Yahalom, jednostka specjalna stworzona do walki właśnie w tunelach i ona rozpoznaje zagrożenia, odnajduje te tunele.
Niszczy je, prowadzi też, w zależności od tego, która kompania, do czego jest przeznaczona, bezpośrednio fizyczne niszczenie przeciwnika w tych tunelach. Także Izraelczycy mają doświadczenia. Zresztą sprzed ponad 2 lat taka operacja była, która okazała się prowokacją w stosunku do Hamasu. Mianowicie zmuszono Hamas do tego, aby zszedł do tuneli na skutek różnych działań na powierzchni, a te tunele były rozpoznane przez siły izraelskie i zostały tam bezpośrednio zaatakowane przez samoloty, zrzucone zostały bomby. Zginęło kilkuset bojowników, według różnych ocen wywiadowczych, ale do kilkuset bojowników Hamasu. Izrael od wielu, wielu lat uczy się i nauczył się walczyć w tunelach, ale mimo wszystko to będzie wciąż bardzo, bardzo krwawa i niebezpieczna walka.
Czyli ocenia pan, że Izrael, znaczy siły specjalne, no bo z pewnością miał pan kontakty z siłami specjalnymi izraelskimi i czy są przygotowane? Są. Natomiast czy są przygotowane i zdają sobie i na tyle wyszkolone i na tyle liczebne, że mogą jednocześnie zaatakować. No, Gaza to jest tak nieco mniejszy obszar niż Warszawa. Czy dadzą radę po prostu?
Wydaje mi się, że radę dadzą. Ja tu nie dam jednoznacznej odpowiedzi, gdyż to jest bardzo skomplikowany rejon i tak jak też mówię, walka w mieście jest bardzo skomplikowana, a jeszcze do tego walka w podziemiach dodatkowo komplikuje tą sytuację. Proszę spojrzeć chociażby na nasze powstanie warszawskie, że jedynymi ciągami komunikacyjnymi, którymi powstańcy mogli się przemieszczać, były kanały. Niemcy za wszelką cenę próbowali ten ruch zablokować, minując je, wpuszczając gaz, prawda, czy zawalając. Także skomplikowana bardzo walka. Czy się uda odnaleźć wszystkie kanały, zniszczyć całą tą infrastrukturę? No życzę tutaj żołnierzom z Izraela, żeby tak, żeby się udało. Ale życzę im też tego, żeby nie otworzył się kolejny kierunek właśnie z Hezbollahem, bo tam te przygotowania do walki w tunelach są równie ogromne. Infrastruktura została przeniesiona wręcz pod ziemię na skutek tego, że Izrael ma doskonałe rozpoznanie, prawda, to, które zawiodło w trakcie ostatnich 10 dni, ale prawda jest taka, że aktywność, którą prowadziły te organizacje terrorystyczne na powierzchni, była monitorowana, śledzona przez służby wywiadowcze Izraela. Tam zawsze wisi jakiś bezpilotowiec, wiszą aerostaty z różnego typu środkami rozpoznania wizualnego, technicznego, elektronicznego, prawda? I stąd też lata temu, kiedy Hamas rozpoczął serię ataków przeciwko przeciwko tutaj Izraelowi. Odbywały się te operacje, które w takiej nomenklaturze sił specjalnych nazywane są targeted killing. Po prostu mając informacje o liderach Hamasu, co chwila spadała jakaś bomba albo pocisk rakietowy, eliminując ich. Nawet był taki okres, że ci hamasowcy bali się zostawać liderami, bo nie żyli dłużej niż 2-3 dni. No widać, że uczą się na swoich błędach, dostają potężne wsparcie z Gwardii Republikańskiej z Iranu, Strażników Rewolucji, przepraszam, którzy szkolą ich, dostarczają środków, nie tylko pieniędzy, ale też know-how. Iran dosyć mocno wszedł pod ziemię ze swoimi programami chociażby nuklearnymi w obawie przed amerykańskimi uderzeniami.
No tak.
I te doświadczenia są w tej chwili przenoszone na bliżej, na Bliski Wschód, prawda, do właśnie Hezbollah z nich korzysta, czy Hamas. Niesamowicie trudna walka.
Panie pułkowniku, a widzi pan rosyjski ślad? No bo była taka sytuacja, że na samym początku tej inwazji Hamas zniszczył czołg, posługując się metodą dronem i rzekłbym metodą ukraińską, czyli zaatakował dron, wrzucił granat do otwartego włazu. Czy hipotetycznie zakładając, GRU mogło szkolić Hamas?
Mogły szkolić jakieś rosyjskie służby, mogli szkolić się Wagnerowcy, ale oczywiście Wagnerowcy zawsze są nadzorowani przez te służby. Gdzieś o tych śladach się mówi, gdzieś słychać jakieś komendy po rosyjsku, prawda? Czy to są fake newsy, czy nie, do końca nie wiemy. Natomiast te doświadczenia z Ukrainy, no wszyscy zbieramy. Także to nie trzeba kogoś, kto z Ukrainy, czy Rosjan, którzy się powiedzmy pojawią w tym rejonie i zaczną uczyć Hamasowców, jak używać bezpilotowców. Właśnie rejon Bliskiego Wschodu to był ten rejon, gdzie pierwsze te bezpilotowce się pojawiły, masowo stosowane przez siły izraelskie, ale coraz częściej też właśnie komercyjne bezpilotowce stosowane są przez terrorystów do uderzeń. I tak, możliwe, tylko czy... To też jest takie pytanie, które pada, ale mówię, nie jestem specjalistą od geopolityki, czy Rosji by się to opłacało, prawda? Rosja bardzo blisko raczej z Izraelem była. Izrael wręcz zabraniał przekazywania broni swojej Ukrainie, więc czemu Rosja miałaby psuć te relacje? Wielu oligarchów rosyjskich tam polokowało swoje majątki. Jest ogromna diaspora Żydów, którzy przybyli z Rosji. Więc zakładam oczywiście odwrócenie uwagi od Ukrainy, przeniesienie tego środka ciężkości na Bliski Wschód, ale czy tak Rosja by chciała bezapelacyjnie zerwać swoje stosunki z Izraelem? Myślę, że chyba nie do końca.
Chyba nie. Panie pułkowniku, osobiste pytanie. Mówił pan, że GROM ćwiczył z Amerykanami w międzyrzeckim rejonie umocnionym.
Trzeba być niesamowicie odpornym psychicznie, prawda? Do walki w ciemnościach, w ograniczonej przestrzeni. Jak się pan wtedy czuł?
Ale funkcjonują w Wojsku Polskim tak zwane tory przeszkód. Jeden między innymi funkcjonuje w Międzyrzeczu. Dobrze mówię? Tak. I jest to tor skonstruowany do tego, żeby poruszać się właśnie w takich wąskich przestrzeniach, czołgając się wręcz. Nigdy nie wiadomo, gdzie jest wyjście. Trzeba rękoma to odnajdywać, czuć, gdzie to powietrze, prawda, wchodzi, aby go pokonać. Więc takie treningi są prowadzone. Oczywiście nie we wszystkich jednostkach, ale myślę, że te doświadczenia teraz z Bliskiego Wschodu spowodują też zmianę i u nas w Wojsku Polskim, jeżeli chodzi o walkę w takich właśnie konstrukcjach, czyli tunele, wąskie przestrzenie, prawda, wąskie ciągi komunikacyjne. Ukraina pokazuje, że trzeba wrócić do walki w okopach, bo gdzieś też to zostało zaniedbane.
Panie pułkowniku, kończąc ten wątek, jak pan myśli, to jest bardzo trudne pytanie, jaką strategię i taktykę działań zaproponowałby pan, czy podjąłby pan, gdyby pan dowodził operacją? Ja wiem, że to są spekulacje hipotetyczne, bo
Tak, to będzie spekulacja.
mądrze można mówić.
Ja myślę, że nie po to się powołuje 300 tysięcy rezerwistów, do tego armia izraelska, która też ma ponad 100 tysięcy w stanie powiedzmy pokoju. Więc mamy potężne siły zgromadzone w tej chwili w Izraelu, które muszą w końcu coś zrobić. Nie po to się trzyma tylu żołnierzy, żeby stali, prawda, jeszcze kilka tygodni czy kilka miesięcy. Na pewno Izrael zabezpiecza swoje wszystkie granice z Libanem, prawda, czy tam wzgórza Golan z Syrią, aby też być przygotowanym na otwarcie potencjalnie tych drugich kierunków. Jestem jednak przekonany, że faza lądowa nastąpi. Nie wiem, czy ona będzie taką, o jakiej wszyscy myśleliśmy na początku, że wjadą tymi setkami czołgów, prawda, setkami ciężkich wozów bojowych Namer, prawda, wyjdzie piechota i będzie zdobywać kwartał po kwartale. Być może będą to jednak ograniczone uderzenia i wskazywałyby na to słowa, ostatnie słowa sprzed dosłownie chyba wczoraj izraelskich dowódców. Być może jest to wpływ też wizyty amerykańskiego prezydenta na Bliskim Wschodzie, żeby tego nie eskalować, bo każda ofiara po stronie palestyńskiej powoduje coraz więcej protestów na ulicach Europy czy na Bliskim Wschodzie. Więc trzeba wypracować jaką właściwą taktykę. Chirurgicznych uderzeń, one w tej chwili się odbywają, bo tak jak powiedziałem, niszczone są wszystkie te rozpoznane obiekty jednoznacznie łączone z Hamasem. Zdarzają się na pewno uderzenia, tak jak to na szpital, o którym do końca nie wiemy, czy Izrael, czy Hamas, aby sprowokować pewne rzeczy. Czekamy na wyjaśnienie tego, ale takie uderzenia mogą się odbywać. Niestety się odbywają. Wojna to jest też Niesamowita ilość pomyłek, niekoniecznie z premedytacją te uderzenia się odbywają, to jest pomyłka, zła informacja wywiadowcza, wina tych, którzy obsługują pewne systemy artyleryjskie i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim, jeżeli wejdą jakimiś siłami, zajmując kwartały miasta, sprawdzając budynek po budynku, trzeba zejść do tuneli, niszczyć tą infrastrukturę, rozpoznawać ją, niszczyć tam bojowników Hamasu. I chyba nie da się inaczej. No Izrael jest stroną dominującą, ma wszelkie możliwe środki techniczne, powietrzne, rozpoznania, aby tą operację jak najskuteczniej przeprowadzić, ale nie da się uniknąć strat własnych, nie da się uniknąć tego, że nie będą ginęli żołnierze izraelscy. No i niestety nie da się uniknąć tego, że nie zostaną zabici jacyś zakładnicy, jaka ich liczba.
Panie pułkowniku, a co oprócz dobrze wyszkolonych ludzi może pomóc Izraelowi właśnie w tej podziemnej, w tych labiryntach, w walce, w ciemnościach?
Izrael przygotowywał się do tych walk, do walk w tunelach od wielu lat, zdając sobie sprawę, jakie zagrożenia one niosą, więc wszelkiego typu środki techniczne. Gdy wchodzi się do tunelu, to jest naprawdę ograniczona przestrzeń. Z przodu można dostać strzał, prawda, zupełnie przypadkowy, bo terroryści bardzo często tylko wysuwają te swoje kałasznikowy z jakiegoś kąta i strzelają. To jest niemierzony ogień, ale jednak bolesny. Dlatego myślę, że takie tarcze, chociażby balistyczne, które są używane zresztą u nas do działań antyterrorystycznych, ale tam też w tych wąskich tunelach będą się sprawdzać. Pierwszy żołnierz idzie z taką tarczą, ta tarcza przejmuje te pociski. Jest ochraniany oczywiście, bo to jest współdziałanie w tym tunelu, jest ochraniany przez swoich kolegów. Bardzo dobrze mogą się sprawić psy bojowe, czyli tak zwane dual dogs, szkolone psy do tego, aby atakować przeciwnika, aby atakować terrorystów, ale też wynajdować materiały wybuchowe i my takich psów używaliśmy też w Afganistanie. Do tego roboty, małe roboty, mówimy pirotechniczne, ale to nie tylko roboty pirotechniczne, to są małe bezzałogowe środki lądowe, które po prostu możemy wrzucać wręcz do tych tuneli i one będą robiły swoją robotę, czyli rozpoznawały te zagrożenia. Są tam kamerki, jest obraz przekazywany operatorowi, który jest w bezpiecznej odległości, widzi, co się dzieje w tym tunelu, czy są jakieś miny, pułapki porobione, jakieś inne zagrożenia, czy są też siły żywe. Więc noktowizja, oczywiście termowizja, to wszystko działać będzie na korzyść tutaj sił, które tam wejdą. Tym niemniej będzie to bardzo skomplikowana walka.
Panie pułkowniku, bardzo dziękuję za wykład. Wykład, który powinien wyjaśnić naszym widzom i mam nadzieję, że spełniliśmy Państwa oczekiwania w tym zakresie. Kończymy taką konstatacją, że niestety Będzie to bój trudny, długi, krwawy i z licznymi ofiarami po obu stronach. Przypomnę, że naszym gościem był pan pułkownik Piotr Gąstał, były dowódca GROM, który nie tylko od strony teoretycznej, ale bardzo praktycznej, jako uczestnik działań na Bliskim Wschodzie, poznał to środowisko, poznał tam metody walki. Jeszcze raz dziękuję, panie pułkowniku, a państwu mówię do widzenia.
Dziękuję bardzo.